Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na czytaniu ogólnym na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj zrobimy sobie rozkładzik przy pomocy talii Delfini Tarot. Następnie wylosuję dla Was jedną kartę z serii Klucz Anielski jako puenta i przesłanie na zakończenie tego czytania. Przypominam również, że jest to czytanie ogólne. Jeżeli z Wami nie rezonuje, odsłuchajcie sobie dodatkowo film ze swoim znakiem ascendentalnym. Jeżeli jeszcze go nie znacie, kliknijcie w link pod tym filmem, przeniesie Was na stronę, gdzie taki znak możecie sobie obliczyć. Karty są potasowane, już je przekładam i kochani, zaczynamy rozkład dla byka na kwiecień. Energia, z jaką byk wchodzi w miesiąc kwiecień. Trzy kielichy. Co pomaga bądź przeszkadza? Królowa denarów. Wasze działania w miesiącu kwiecień. Osiem buław. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Rycerz buław. O czym bądź o kim byk będzie myślał, co planował, co analizował? Cesarzowa. Połowa miesiąca. Sprawiedliwość. Wasze działania, wasze nastawienie, może nie działania, czyli takie czynniki wewnętrzne, jak wy to czujecie, jak wy to widzicie. Siedem mieczy. Czynniki zewnętrzne, przyjaciele, rodzina, znajomi. Pięć denarów. Wasze obawy lub nadzieje. Dziesięć buław.
I koniec miesiąca. Karta papieża. W tle czytania mamy diabła. Takie siedzenie w tej klatce na własne życzenie. Zobaczcie, kłódka jest otwarta. Można wyjść. Ale trzeba to dostrzec, trzeba chcieć. Nie wpadać w panikę. Diabeł to nerwy, stres, zależność od jakiejś sytuacji, przywiązanie, ale też pokusa i dobre pieniądze w tle. I zaczniemy sobie od spraw materialnych. Kochani, jesteście w energii trzech kielichów, czyli bardzo dużo radości, uśmiechu, spełnienia jakichś planów, zrealizowania jakichś projektów. Jesteście zadowoleni, cieszycie się bardzo, jakaś transakcja się udała, być może przedłużenie umowy. U niektórych byków, które pracują na etacie, awans, podwyżka, przedłużenie właśnie umowy. Te byki, które szukają pracy, bardzo się cieszą, bo tutaj jakaś kobieta proponuje Wam pracę, bądź no, sami sobie, że tak powiem, poradziliście, bo to jest Wasza energia, energia Ziemi. Może jakiś biznes domowy, jakieś chałupnictwo, bądź współpraca z mamą, siostrą, też tak może być. Ale jesteście zadowoleni, bo jest stabilizacja materialna, tak? Te osoby, które prowadzą firmę, działalność gospodarczą, jakiś swój własny biznes, być może udała się jakaś transakcja, udało się uzyskać jakieś fundusze, może wspólnika, który zainwestuje kapitał w Wasz pomysł, może jakiegoś inwestora, albo po prostu jakieś pieniądze, dostaliście dotacje, dostaliście jakąś dużą pożyczkę, bądź udała się jakaś fajna transakcja, sprzedaż, jakiś zakup, gdzie macie szansę zarobić duże pieniądze. Ogólnie jesteście zadowoleni, że praca jest i że widać, że tutaj się coś rozwija, bo zobaczcie, wasze działania, o, ósemka buław, czyli iść z postępem, realizować swoje pomysły, działać szybko, nawiązywać nowe kontakty. To jest korespondencja też przez internet, więc te osoby, które pracują właśnie przez media tutaj, przez internet, może jakaś sprzedaż wysyłkowa, jakieś usługi, praca zdalna, to tutaj no naprawdę będziecie bardzo, bardzo działać aktywnie. Będą do Was ludzie dzwonić, zamawiać coś, kupować. Będą chcieli nawiązywać z Wami współpracę, więc tutaj dużo, dużo wiadomości. Cały czas jakieś nowe pomysły i progres, postęp, tak, w rozwoju zawodowym.
Bardzo ładnie. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Rycerz buław. Rycerz buław może mówić o pożegnaniu jakiejś innej pracy, bądź skończyły się jakieś podróże zawodowe, jakieś wyjazdy biznesowe, bądź właśnie to jest to stanowisko, które żegnacie, tak? Już z tego rycerza przeszłyście, kochane byki, na królową, czyli już jest poważna posada. Zaangażowanie, zapał do pracy, jakiś pomysł i pewność siebie, żeby ruszyć z danym projektem, przynosi teraz oczekiwany efekt. No, trójka kielichów, doprowadzenie jakichś spraw do szczęśliwego zakończenia, więc byk jest bardzo zadowolony i dumny z siebie, że coś udało mu się osiągnąć. O czym myślicie, kochani? No i mamy kartę cesarzowej. Cesarzowa to jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o pieniądze. To jest wygodne, dobre stanowisko, ale też odpowiedzialna, ważna funkcja. Nadzorujecie tym wszystkim, musicie wszystkiego dopilnować. Być może zastanawiacie się właśnie, co z dziećmi, jeżeli macie, tak? Jak ta sytuacja domowa, jeżeli tutaj Wy bardzo w pracę pójdziecie, no żeby to jedna i druga e, sprawa była dopilnowana. Ale cesarzowa to też dobre inwestycje właśnie, bądź współpraca z jakąś kobietą, która ma pieniądze, może w jakiejś branży, branży kosmetycznej, może jakieś usługi pielęgnacyjne, nie wiem. Oczywiście coś innego też może być, ale chcecie pomnożyć właśnie jakiś swój kapitał. Jeżeli tutaj macie możliwość zainwestowania w coś, co przyniesie Wam duże korzyści, to będziecie nad tym bardzo poważnie rozmyślać. No i oczywiście, co tu zrobić, żeby jak najdłużej utrzymać tą pozycję zawodową, czy to jesteście na etacie, czy jesteście na własnej działalności. Powiem jeszcze tak, bo nie wiem, czy mówiłam, że osoby, które szukają pracy, tą pracę znajdą, tak? I prawdopodobnie znajdziecie ją przez internet. Wysyłaliście C V, ktoś odpowie na Waszą wiadomość, zaprosi Was na rozmowę, prawdopodobnie zatrudni Was kobieta. Co w połowie miesiąca? No i w połowie miesiąca mamy kartę sprawiedliwości, czyli niektórzy z Was będą podpisywać umowy, aneksy do umów, właśnie podpisywać jakieś kontrakty, papiery, bo to jest prawo, dokumenty. Bądź pojawią się znowuż jakieś obostrzenia, bądź przepisy prawne, do których trzeba będzie się dostosować, ale ogólnie waga to jest harmonia, to jest równowaga. Ocena też sytuacji, ocena ryzyka, czy jak zainwestuję, to odbiorę te pieniądze, tak? Czy gdzieś tam ich nie umoczę, przepraszam, że tak powiem e, brzydko, czy gdzieś właśnie nie stracę. Więc tutaj jest taka obiektywna e, ocena sytuacji, no i zastanowienie się właśnie, Jak to przeprowadzić, zapoznanie się z dokumentami, z całą jakąś tutaj, wydaje mi się, że jakąś poważną transakcją. I to dla jakichś większych firm, natomiast no, jeżeli chodzi o pracę na etacie, mogą być jakieś aneksy właśnie do umowy, może być przedłużanie umowy, bądź podpisywanie umów dla osób, które tą pracę w kwietniu znajdą. Zaraz sobie dopowiemy. Osiem kielichów. No właśnie, takie emocjonalne rozdarcie troszeczkę. Niektórzy z Was być może jakiś pomysł będą musieli sobie chwilowo odpuścić, no bo mamy tu kartę prawa, sprawiedliwości, więc no nie wiem, albo czekacie na jakąś decyzję administracyjną, jesteście zależni od urzędu, albo to właśnie urzędy, to właśnie ta administracja publiczna wprowadza nowe jakieś restrykcje, nowe być może rozporządzenia, do których trzeba się dostosować. No i niestety tutaj na razie sobie odpuścić, na pewno jakiś wyjazd, na pewno jakąś podróż, bądź jakąś, jakiś większy, jakąś większą inwestycję, większy jakiś kontrakt. No i teraz tak. Niektórzy z Was będą kombinować, czy tutaj ominąć to wszystko i zrobić coś za plecami, tak? Czyli coś po cichu ugrać. Żeby sprytnie jakoś zadziałać, no i, u, że tak powiem, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Będziecie się zastanawiać, ale musicie być bardzo ostrożni. No widać tutaj Wasze doświadczenie i naprawdę ogromną wiedzę, że Wy tam jak będziecie myśleć, w spokoju się zastanowicie, nie będziecie się sugerować czyimiś podpowiedziami, to coś wykombinujecie, kochani, ale no właśnie, musicie się śpieszyć, więc tutaj będziecie analizować wyjście z tej sytuacji, być może obejście pewnych jakichś właśnie takich narzuconych Wam administracyjnie spraw. Bądź no, przyspieszenie, tak, żeby coś przyspieszyć, bo na przykład tutaj coś się opóźnia i pani w urzędzie mówi, że no nie wiem, kiedy to będzie załatwione. Wszystko zależy być może od, nie wiem, dyrektora, od kierownika, a on teraz jest na urlopie, nie wiem, kiedy wróci i tak dalej, i tak dalej. Daję taki głupi przykład, kochani, ale wiecie, jak to jest z urzędami. Jak już, zwłaszcza jak się śpieszymy i na czymś nam zależy, to zawsze jakieś takie banalne naprawdę z pozoru powody nam podają, ale no, odsyłają nas z kwitkiem i, i trzeba czekać. Otoczenie. Otoczenie mamy pięć denarów, więc tutaj, no nie wiem, czy ktoś po prostu boi się jakiejś inwestycji, czy ktoś potrzebuje pieniędzy, jakiegoś wsparcia finansowego z waszego otoczenia, bądź żebyście go zatrudnili, bądź, no nie wiem, boi się, że ryzykujecie i, i być może tej pracy nie będzie, bądź jakieś pieniądze się, przepraszam za to bądź, bądź.
Rycerz kielichów to jest takie przewrażliwienie troszeczkę, ale też jakieś dobre wiadomości. Jakieś oderwanie się troszeczkę od rzeczywistości i, i no nie wiem. Może chodzi właśnie tutaj o, o tą sytuację pandemiczną na świecie. Czy warto ryzykować w tym okresie i no, czy uda się zrealizować, tak, jakiś tutaj projekt? Czy ta praca będzie? Czy ta oferta nadal będzie aktualna? Tu ktoś może też z ofertą, z propozycją jakąś wyjść do Was. Wiecie, że ja mówię różne wersje, więc to sobie wybierajcie, czy to chodzi o działalność, czy to chodzi o, o pracę na etacie. Natomiast tak, um, może być tak, że ktoś poprosi Was o zatrudnienie. Jeżeli jesteście, jeżeli macie własną firmę, macie pod sobą pracowników i naprawdę dobrze Wam się wiedzie. Może być też taka sytuacja, że ktoś przyjdzie pożyczyć pieniądze. No to to już od Was zależy, czy, czy pożyczycie, czy, czy nie pożyczycie. Wasze obawy, dziesięć buław, czy pewne obowiązki Was nie przerosną, czy za dużo spraw nie wzięliście na swoją głowę, czy podołacie temu wszystkiemu, tak? Bo jest trudna sytuacja, jest ciężko, jest dużo pracy, yy, trzeba się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości, dostosować do tego wszystkiego i czy sobie po prostu poradzicie. Zobaczmy. Ja wiem, że, że byki są ambitne, pracowite, a no właśnie. Czy zbyt dużo nie ryzykujecie tutaj, no działając jakoś za plecami, po kryjomu, nieoficjalnie, coś takiego, coś takiego. No ta siódemka mieczy to jest takie cichaczem gdzieś tam pomalutku sobie robię swoje, nie afiszując się gdzieś, tak żeby mnie nie nakryli. Więc tutaj być może o to chodzi. Więc zastanówcie się, kochani, czy gra jest warta świeczki. Natomiast kończycie miesiąc papieżem, więc chyba sytuacja się uspokoi. Te umowy, które miały być zrealizowane, jakieś, jakieś transakcje, jakieś właśnie zakupy bądź yy, przedsięwzięcia uda się zrealizować. Te osoby, które podjęły nową pracę w miesiącu kwietniu, na koniec miesiąca podpiszą tą umowę. Bo tutaj może być też w połowie miesiąca takie wasze niezdecydowanie, bądź no coś nie będzie Wam się podobało, będziecie chcieli poczekać, zobaczyć jak to jest. Może ta osoba właśnie chciała Was tu na czarno zatrudnić, tak, bez umowy, tak tylko na słowo, a Wam zależy na tym, żeby była normalna umowa o pracę, ubezpieczenie. No też tak może być, kochani, więc tutaj uważajcie. Może to czytanie tylko dla jednego byczka, który wie, o co chodzi. Natomiast papież mówi, że wszystko gra, że wszystko jest, że tak powiem, uczciwe, legalne, jest umowa, yy, wszelkiego rodzaju interesy są dopięte na ostatni guzik. I to jest Wasza energia, czyli byk zaufał sobie, uwierzył swoim umiejętnościom, swojej dyplomacji, swojej wiedzy i, i doświadczeniu i po prostu realizuje swoje projekty po swojemu, tak? I sześć denarów. I kochani, sześć denarów to jest równowaga finansowa, ale też cały kapitał, nie cały, no część kapitału, którą mieliście przeznaczoną na inwestycje, wraca do Was, pomnożona, tak? Czyli udaje się zrealizować jakiś interes, jakiś deal, z którego jesteście bardzo zadowoleni. No i oczywiście te byki, które podpisały na koniec miesiąca umowę o pracę, dostają wynagrodzenie, wszystko jest legalnie, uczciwie, jest wypłata. Natomiast jeszcze powiem taką rzecz, te byki, które czekają na wsparcie jakieś finansowe, dotacja z Unii, nie wiem, jakieś tarcze, kredyty z banku, też jak najbardziej te pieniądze dostaniecie i wszelkie dokumenty, formalności z tym związane będziecie podpisywać na koniec miesiąca kwietnia, więc tutaj się nie obawiajcie. Praca będzie, tylko nie pozwólcie, żeby ktoś tutaj próbował ciągnąć Was jakieś podejrzane i ciemne interesy, jakaś praca nielegalna, bo karta diabła też to o tym mówi. Nie, uda, nie, nie dajcie się tutaj zwieść, złapać w jakąś pułapkę. I co jeszcze? No diabeł, nie dajcie się skusić i nie bójcie się, tak? Myślcie przede wszystkim po swojemu. Nie dajcie się komuś na coś namówić. W samotności sami się zastanówcie i przeanalizujcie, wyciągając wnioski, tak? I wykorzystując swoją wiedzę i doświadczenie. Nie jakieś tam namowy i obiecywanie cudawianków, nie wiadomo czego. Zwłaszcza jeżeli chodzi o jakiegoś skorpiona, bo tak mi się wydaje, że on tutaj by chciał Was do czegoś namówić, a z tego nie byłoby pieniędzy, byłyby jakieś straty, więc na to też zwróćcie uwagę, moi kochani. Natomiast co jeżeli chodzi o związki? Tak tylko króciutko, bo jak wiecie, ja Wam co miesiąc robię i osobno dla singli, dla par czytania. Ale zobaczmy. Byk jest szczęśliwy, bo jest w stałej relacji, bądź poznał byka, pannę, bądź koziorożca. Tutaj może być koziorożec, bo ten diabeł to jest karta koziorożca. Ewentualnie, nie obrażajcie się, ale może być taka sytuacja, że któryś z byczków, może tylko jeden, który mnie słucha, no niestety wszedł sobie w trójkącik. Wszedł sobie w jakieś małżeństwo. Albo z żonatą, albo z mężatym. Co ja mówię? Z żonatą i z mężatym. No dobrze. Albo z mężatką, albo z żonatym. Przepraszam.
I tu nam się robi toksyczna relacja, tak? Wpadnięcie w jakąś pułapkę, która nas na siłę nie trzyma, ale być może jest jakaś pokusa, być może jest jakiś magnetyzm, no coś tam jest. Jest zdrada, jest romans, świadome wejście w jakieś, w jakiś związek, no który być może poznaliście kogoś przez internet, być może nie zdajecie sobie sprawy, że gdzieś w tle jest właśnie inny partner tej, bądź partnerka tej osoby. To może być lew, z którym sobie romansowaliście tutaj, baran bądź strzelec. Natomiast właśnie zastanawiacie się, jest ta karta cesarzowej, czy czasem ta osoba nie ma kogoś. No i tutaj w połowie miesiąca się okazuje, że rozchodzą się, bo jest w trakcie rozwodu, tak? Ewentualnie byk uświadamia sobie, że to jest małżeństwo i się wycofuje. Wycofuje się i zastanawia się i myśli, że nie będzie tutaj, no niestety, no, tkwił w jakimś takim tajemniczym związku, no bo ta siódemka mieczy to jest ukrywanie, tajemnica, tak? Robienie czegoś za plecami innej osoby, może jakiejś panny. Ta osoba, z którą się wiążecie, tęskni za wami, chce z wami być, jest zakochana. Ale pytanie, czy wy udźwigniecie tą sytuację, żeby tak po kryjomu gdzieś potajemnie się spotykać? Czy, czy wam w ogóle pasuje taki romans, taka toksyczna relacja? Czy ta gra jest warta świeczki? Te byki, które są w małżeństwie, być może też się pokuszą o jakiś romans internetowy, ale to wszystko się zweryfikuje, bo tutaj no, może żona zagrozi rozwodem albo się przestraszycie tego rozwodu, bo sobie przeanalizujecie to wszystko, tak? Że nie warto za plecami kombinować. A ta osoba, którą zostawicie, będzie zrozpaczona. Bo dla Was to jest za dużo, to jest za duża odpowiedzialność, takie ukrywanie się. No i tutaj niektórzy z Was wrócą do, do męża, żony. Niektóre byki, które tutaj uświadomiły sobie, że poznały kogoś, kto miał być singlem, a też ma rodzinę, odpuszczą sobie, zostawią to i zajmą się pracą, zajmą się poszukiwaniem kogoś, kto ma takie same celowe, y, życiowe priorytety jak Wy, czyli stabilizacja, konkretny związek, partnerstwo, bez jakichś ogonów z przeszłości. Natomiast osoby samotne będą się dobrze bawić, poznawać ludzi i eksperymentować. Ale naprawdę myślicie o poważnym związku. Niektóre panie być może już chciałyby założyć rodzinę, myślą o mężu, dzieciach.
Natomiast w połowie miesiąca coś sobie uświadomicie i jeżeli się dowiecie, że zaczęliście jakąś konwersację, zaczęliście angażować się w jakąś znajomość, gdzie w tle jest rodzina, będziecie się wycofywać z tego, bo nie chcecie być w trójkącie, tak? Nie pasuje Wam takie ukrywanie się, jakieś, jakieś schadzki potajemne, jakieś spotkania gdzieś tam w ogóle po nocy. Nie, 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 to nie dla Was. Więc tylko w takim skrócie, kochani, tak to wygląda. Boże, jak ja tu wyjechałam w ogóle z kartami. A no teraz to już bez sensu to przesuwać, ale jeja. Strasznie. Dobrze, kochani, jaka rada dla Was na miesiąc kwiecień? Rycerz denarów. To jest Wasza karta. Bądźcie sobą, moje kochane byki. Kierujcie się swoimi zasadami. Ktoś, kto ma Wam oddać pieniądze, odda Wam pieniądze. Jeżeli czekacie na jakieś pieniądze, na jakieś zyski, na jakieś dotacje, tak jak powiedziałam, jakieś oferty, to wszystko przyjdzie. To już się pomalutku realizuje i będziecie zadowoleni z efektów swojej pracy. Bądźcie sobą, realizujcie swoje projekty i nie dajcie się nikomu zmanipulować, że ktoś tam, aj, taniej Wam coś zaproponuje, jakieś inne dziwne kombinacje. Nie wchodźcie w to. Nie wchodźcie w żadne czarne interesy, w żadne nielegalne interesy. Jak praca to na umowę, żebyście mieli czarno na białym napisane, kiedy wynagrodzenie, w jakiej kwocie, że jest ubezpieczenie, a nie na gębę przysłowiową, bo w gębę to można, wiecie. No właśnie. Przepraszam, że tak powiedziałam, ale no... Nie wolno być naiwnym, trzeba pilnować swoich spraw. I na co, na kogo macie uważać? Cesarz. No właśnie, władza, przepisy, ale też utrzymanie stanowiska i odpowiedzialność, zwłaszcza te osoby, które prowadzą firmę, żebyście wszystko mieli dopilnowane. Mało tego, kochani. Uważajcie, żeby Was ktoś nie okradł, nie oszukał, więc tutaj, żeby wszelkie interesy były legalne. Natomiast cesarz to też jest zodiakalny baran i może być to osoba, która właśnie ma rodzinę, ma dzieci, więc uważajcie na, na takie osoby, zwłaszcza starsze od Was, bo też mogą Wam obiecywać złote góry, a nic z tego nie wyjdzie. No i jeszcze wyjdzie w tle właśnie tutaj zatajona historia o rodzinie. No niestety, wszystko trzeba teraz weryfikować, sprawdzać, bo to nawet na tych portalach randkowych zdjęcia sobie wstawiają różnych modeli, modelek, a później się okazuje, <laughs> że tak powiem, twarda rzeczywistość, tak jak jest spotkanie na żywo.
Dobrze, kochani, to by było na tyle. Życzę Wam wspaniałego, udanego kwietnia, dużo zdrówka, pogody ducha, zadowolenia i spełniania, zrealizowania wszystkich swoich marzeń, zdrowych, spokojnych świąt przede wszystkim, żeby były wyjątkowe, bez względu na to, jak będą wyglądać. I cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na mój kanał, zakładka playlista. Są już filmy dla wszystkich znaków zodiaku, jeżeli chodzi o drugi kwartał dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Macie tam rozkład na sprawy uczuciowe i zawodowo-finansowe na kwiecień, maj, czerwiec. Króciutka taka prognoza. Osoby, które są zainteresowane, serdecznie zapraszam i odsyłam na mój kanał, zakładka playlista. A ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego, byki. Pozdrawiam.